Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer.
A więc dobry wieczór. Miałem wcześniej to nagrywać, ale miałem tak zapierdolony dzień, że to się nie używamy na razie mikrofonu, więc możemy go schować. Stój tam, świnio. Wezmę się szybko za to Q&A, które wam obiecałem jako słowo na niedzielę. No bo słowo na niedzielę musi kurwa wyjść w niedzielę. Mimo że średnio to widziałem dzisiaj, żeby to nagrywać, ale się powiedziało, to się zrobi. Dobra, odpalę sobie YouTube'a. Zobaczymy, co tam były za pytania i lecimy. Dobrze, zanim sobie tutaj wejdziemy, to co tam dalej z tym moim nagrywaniem. Mamy już noc, ciemno, jest tylko halogeny z góry, więc mam nadzieję, że jakoś wyłapię ten obraz. GoPro faktycznie w warunkach takich w środku budynku nie dawała rady, ja to potem oglądałem. Stabilizacja obrazu na pewno gimbal by poprawił, ale postanowiłem spróbować tam propozycji DJI Osmo Pocket z gimbalem już. I do tego jeszcze kupiłem taki uchwyt z lampą LEDową na górę, z różnymi innymi akcesoriami, a do nagrań w siłowni czy do jakichś takich pogawędek kupiłem taki stojący statyw z taką jakby aureolą LEDową, gdzie wkłada się to do środka i może będzie to lepsze już. Znaczy będzie na pewno lepsze. Dobrze. Co tam dzisiaj? Dzisiaj jechałem, niedziela jest wieczór, musicie mnie zrozumieć. Jechaliśmy dzisiaj z małym Grzesiem oglądać samochód, bo ubzdurał sobie AMG C32, taki jak ja miałem, tylko że w sedanie, rocznik chyba ten sam. Starałem się mu go raczej wybić z głowy, bo wiem, że u nas tutaj jest ciężko z serwisem tego. Mało kto ma star diagnozę przede wszystkim. No a tam jak coś pokanie, pierdolnie, to znowu szukaj igły w stogu siana. To mi Oliwia zrobiła, sorry. <laughs> O, bawiła się włosami teraz. Będzie stać taki kutas z tyłu. Od początku mi się to nie podobało, bo auto było wystawione za 29 tysięcy. Napisane, w opisie było napisane, że deklaruje moc 400 koni, ale niestety wykresów nie ma. Pan zapytany o to, co było zmieniane, powiedział, że one seryjnie mają 400 koni. Ja już wiedziałem, że to jest po prostu lipa. No ale jednak pojechaliśmy na miejsce, żeby mu po prostu to obrzydzić, bo się uparł.
Tarcze to miały chyba z pół centymetra rantu. <laughs> Tu jakiś purchel, a na dzień dobry, jak Grzecho pojeździł, to wyskoczył błąd SRS. Więc ja już powiedziałem, ni chuja, nie ma opcji. No i samo to, że nic facet nie wiedział, bo pomagał niby komuś sprzedawać, no ale potem rozmawiałem z osobą, która faktycznie to auto sprzedawała, co mi powiedział, że jakieś tam kółko było zmieniane, bo że podobno idzie w nich podnieść moc bez szkody dla silnika. No tak, no ale to trzeba wiedzieć, co było robione, a nie mówić, że seria 400 konna, nie? Koniec końców wpadłem na pomysł, żeby wziąć piątkę E60 poliftową. W sumie z jednym z moich ulubionych silników w BMW, czyli 3-litrowym dieslem, ale trafiła się BMK 530D z silnikiem 2,5 litra, 190 tam paru konna poliftowa. Piękna, niestety spóźniliśmy się po nią, bo już ktoś ją kupił. Tam od razu też z chłopakami, chłopak tam co kupił tą BMK sobie zdjęcie chciał zrobić, zrobiliśmy zdjęcie, pozdrawiam serdecznie. Ale nie ma tego złego, bo trafiliśmy na dosyć kontrowersyjne auto, bo niektórzy lubią, niektórzy nie. Niektórzy chwalą, niektórzy wręcz odwrotnie. Poliftową siódemkę, 231 konną z silnikiem właśnie 3-litrowego diesla, garażowaną. Tam lampy do spoilerowania, chromy widziałem, ale ogólnie od osoby bardzo długo w jednych rękach dbana bardzo ta siódemka, pojeździłem nią, posprawdzałem skrzynię i tak dalej. No jutro po nią jedziemy, bo dzisiaj ją zadatkował. Też dobrą cenę dostaliśmy od prywatnej osoby. No i jutro jak przyjedziemy, to od razu ją na kompa i posprawdzamy. Znaczy może jutro nie, bo jutro robimy podnośnik. No ale we wtorek. No i we wtorek też zrobimy od razu polerkę lamp, maskę i takie pierdoły, rzeczy z menzerny już pozamawiałem. No i porobimy. Dosyć ładny kolor, pokażę wam za chwilę. Znaczy pod koniec odcinka, bo dobra, teraz sobie zobaczcie tą BMK. No. I teraz tak. Komentarzy jest od chuja jeszcze trochę. Ale pojedziemy tak. Od jakiegoś czasu używam przy wyciskaniu Monstera Niebieskiego, ale myślę nad nowym zakupem. Co byś polecił dalej? Monster Pro Extreme 2.3, Monster Extreme Warrior 2.3, ciężar nie idą, jakiś wielki RAW, około 200 kg w Monsterze, 235-240 kg. Jak już brać, to kupić sobie Extreme Warriora potrójnego, dlatego że można go dzielić sobie na trzy warstwy. Można korzystać tylko z jednej i potem tylko dokładać. No po co kupować za każdym razem nowy sprzęt, jak możemy mieć jeden w miarę progresowania naszego siłowego na dalszy czas. Stabilizacja, nagrywki, to już mamy tutaj sobie mówiliśmy.
Da Costa, Jezus, typa nie lubię, jakiś zakochany w sobie, wrzucał film o obiecujących suplementach, które w przyszłości mogą wnieść coś fajnego. Mowa o laksogenin, eksytesteron i kwas fosfatydowy. Jeśli kojarzysz temat, mógłbyś powiedzieć o nich coś ciekawego. Kojarzę tylko tyle, że średnio mi się wypowiadać na ten temat, bo musiałbym poczytać, a nie sztuką jest, tak jak już kiedyś mówiłem, poczytać na szybko do materiału, żeby zabłysnąć, a tak naprawdę nie mieć z tym wspólnego nic na własnym doświadczeniu, więc no, chciałbym, ale nie mogę. Jak się sprawuje antena DVB-T, jaką kiedyś pokazywałeś? Tak, to jest Telmor Digital. Nie, tak? Kurwa, już zapytam. Ale bardzo, bardzo fajnie się sprawuje, natomiast kabelek lepiej sobie lepszy załatwić. Aha. Czy jest sens brać BPC po zapaleniu stawów kolanowych i ogólną regenerację dla amatora? Jak najbardziej. To nie jest... Musicie zrozumieć też, jak ja coś zareklamuję, nawet jeżeli mam z tego zyski, to nigdy nie reklamuję czegoś, czego sam nie sprawdzałem i co wiem, że nie działa. A opinii już nawet nie musicie się mną opinią sugerować, ale opinią ludzi, którzy korzystali, czy moich ludzi. Wersja iniekcyjna na pewno wychodzi taniej, ale jest mniej wygodna. Wersja oralna jako stabilna forma jest ok i naprawdę pomaga. To nie jest... Tutaj pan premier napisał, co ty kalkulatorem nagrywasz? No. <laughs> Pan premier. Nie, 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 nie wchodzimy. Co sądzicie o czakrach? No, ja zbierałem czakrę bardzo długo. Niestety nie donosiłem. <laughs> Asus Zenfone, dobra, jedziemy dalej. Tak, żebyśmy to mogli szybko zrobić, żebym jeszcze dzisiaj wrzucił. No to zakłady, kiedy wróci z powrotem do telefonu, ja dalej max miesiąc. No zobaczymy, jak się sprawdzi DJI Osmo Pocket. <laughs> O sarmach. Nie chcę się wypowiadać o sarmach, ponieważ mało ich stosowałem. Dla mnie klasyka jest najlepsza. Jeżeli już się ktoś chce bawić, to doping sprawdzony. Sarmy. Który ja stosowałem? Ostarynę. To i to mogę polecić. MK677 jako ibutamoren, ale to też nie do końca jest sarm tak naprawdę. No nie chcę. Tak samo prohormony. Prohormonów ogólnie nie polecam. Tak jak mówię, ja lubię klasyki i widzicie zresztą, jak dobrze zaplanowany trening i naprawdę porządna miska, plus oczywiście jakaś tam genetyka, jak to się mówi, dar od Bozi, może pomóc wrócić do formy.
Bo ja tak naprawdę już teraz formę zrobiłem na 500 mg testosteronu co tydzień, czyli co trzeci dzień te 250 mg testosteronu. A orale dopiero jakieś dojdą, więc zrobimy, myślę, dobrą formę. W sobotę jednak zrobimy trening z Obcolem. Jak można kupić to BPC? Można kupić na stronie Syntagenu, tam jest kod Wagon 157. Co tam u Krystyny? Tutaj było więcej pytań o Krystynę, więc 2 dni temu, nie w sobotę czy w piątek? W piątek ustaliliśmy już, że dla świętego spokoju wyciągamy piec, pełna rewizja, no ponieważ poprzedni mechanik okłamał mnie co do zrzucenia miski, nawet nie sprawdził, czy są tam opiłki, a ten popychacz jak się tam rozpadł czy coś, to one tam wpadły, więc musimy zrobić rewizję i uznałem też mechanik obecny, który robi tylko z silnikami, on powiedział, że jeżeli mamy to zrobić, to on mi da gwarancję, ale zróbmy to po jego, więc ja się zgodziłem, jeżeli mam Krysią jeździć, to silnik ma być na gwarancji, robimy rewizję i co jest do wymiany, to do wymiany, bo okazało się, że pompa po oleju, która też mogła po części przyczynić do tego, to był tak naprawdę Chińczyk dziwne kupiony na stronie Brodmir Parts, gdzie tam mają oryginały, a wysłali Chińczyka. No ale trudno, teraz jedziemy wszystko na oryginałach z gwarancją, rozłożone oczywiście w terminach, żeby też naraz nie wybulić wszystkiego. Odcinek o tatuażach. Tu nie ma co, większość to jakieś buble, ale niektóre po prostu są ze mną, bo mi o paru sprawach przypominają. TRT, jakie badania przed i tak ogólnie, co i jak o hormonach rekreacyjnych dla poprawy stanu ciała umysłu. To jest to, że tych pytań było już kiedyś mnóstwo i rozmawialiśmy na ten temat. TRT, jak dla mnie, każdy facet po 40 powinien sobie, jeżeli już ma dzieci i chce sobie po prostu zapewnić lepszy tam komfort życia, to powinien TRT sobie stosować. Badania podstawy. Robimy sobie estradiol, prolaktynę, progesteron, robimy sobie FSH, LH, robimy sobie testosteron wolny, SHBG, co tam jeszcze, coś mi się przypomni, to powiem. Ale to tyle i tam można sobie dawki dobrać i to naprawdę, to nawet wystarczy tak naprawdę takiego prolongatum raz na 4 dni setkę. Nie wiem, czy prolongatum jeszcze produkują, ale takie było. Czy Acera naprawdę, tak? Acera Nitro piątkę wziąłem i bardzo dobrze się spisuje. Aha, obróbkę filmów będę próbował na też programie wziętym tutaj, ktoś mi polecił. Nazywa się DaVinci Resolve. To na jakiej bombie aktualnie już powiedziałem. Z tym wykształceniem, <laughs> to już kurwa naprawdę. Ojku. A to zauważyliście, że on tam pod każdym odpisywał, aż YouTube mi zaczął tutaj wyskakiwać, czy to aby nie jest spam, nie? Ojku.
A GoPro sprzedane z całym zestawem, nie straciłem. Nówka sztuka i nie straciłem, więc jest wszystko ok. Zauważyłem, że już kilka razy jak pan się... Ja to na pana trzeba mieć wygląd i pieniądze. Na razie jeszcze nic z tego nie mam. Na przykład 10 razy widzę, że zostało panu jeszcze siły na 1-3 podciągnięcia. Dlaczego pan ich nie robi? 10 razy? No ja to ostatnio się zapomniałem i chyba z 22 machnąłem i też były jeszcze z zapasem, także nie robię, bo nie potrzebuję. Ja działam bardziej aktywacyjnie, a jeżeli mam potem robić takie bujane, skakane, to po prostu ich robić nie chcę. Dla mnie to jest bez sensu. Budżetową firmę ze sprzętem do siłowni domowej. No Grant jest dobry, ale budżetowy nie jest. Feros też ma dobre sprzęty. No i Marbo. Marbo miał dobre sprzęty. Sam tutaj powiedziałeś coś jak Marbo, więc no spokojnie. O, tu jest o tym DaVinci Resolve, Adobe Premiera skrakowanego. Tylko to jest bardzo złożony program, a ja bym chciał w miarę szybko ogarnąć. To się tak pisze na butelce przez J, a nie przez G. Wiem, specjalnie powiedziałem Jägermeister do zjebów. Od naszej Dody Jaggi. Już masz ponad 90 koła widzów, także fajnie, jak materiały będą jakości filmów Paleciaka. Tylko że to materiały Paleciok se nie montuje, on tam ma jakiegoś swojego montażystę. A ja tak nie chcę. Ja lubię wszystko swoimi ręcoma. Chociaż Paleciok może nie mieć czasu, bo i na grubie robi i jeszcze trenuje, więc jak najbardziej. Stosowanie cykliczne BPC co kilka miesięcy trzeba brać cały czas. Szczerze, ja biorę cały czas. I nie zauważyłem, żeby jakoś słabiej działało. Kiedy test ławki Akso? Przepraszam. Nie mam kurwa czasu, naprawdę. No ale macie go co chwilę na jakimś treningu, sprawdzam. Jest naprawdę fajna. No. Jakie to uczucie, gdy koszula miażdży ci żebra, boli albo co? No to jest taki ból. Pamiętam, jak płakałeś, jak Paleciak zarył ryjem w podłogę. No <laughs> jak nie płakać, kurwa, jak to było takie śmieszne. Mało co i byłby jeszcze bardziej brzydki niż jest, a to już jest naprawdę wyczyn. Uczucie? Może zabrzmieć głupio, ale przyjemne. Znaczy, to jest to, że na dole ogólnie i tak już się nic nie widzi, nie ma się tlenu. Na przykład Obsol startował dzisiaj i w dwóch podejściach ostatnich za długo go przytrzymali, zabrakło mu tlenu i zemdlał na ławce. Odcięło go i tyle. Ale ten ból przypomina tak naprawdę o dobrze zrobionym treningu. O ile jest to ból faktycznie taki, jak piszesz, a nie jakieś tam uszkodzenia. Co za tam już było? Nazwa aplikacji do obróbki na telefonie Power Director 3D. DaVinci Resolve, tak? Tak, tak.
Kwestia BPC znowu. Suplementacja dla naturali. Brać śmiało. Czy jeśli ktoś z bardzo daleka dojedzie na pomoc w ustawieniu pozycji do siadania, taki personal jest możliwy? Jak najbardziej. Napisałem już tam. Mogłeś kupić DJI Osmo Action. No i kupiłem DJI Osmo Pocket. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Tu jest wszystko o... Czy oglądam kanały motoryzacyjne takie jakie? Powagowanych głównie. Bardzo mi się podoba. Czasami Majstra Łazapa oglądam. Bardzo rzadko Zachara. Powagowanych. Naprawdę podoba mi się sposób opowiadania faceta, przedstawienia tego wszystkiego. Dla mnie świetny. Jest jeszcze taki, co gość testuje na 1/4 mili co chwilę jakieś fajne fury. A jeszcze jest Super Car Blondie. Też jakieś tam co chwilę fajne fury pokazuje. Jak oceniam swoją obecną sytuację życiową, samochody, własna siłownia, nowe mieszkanie i tak dalej. Co z tym było 2-3 lata temu? Czy nawet rok temu? Szczerze, 2-3 lata temu było praktycznie to samo. Po prostu ja za dużo pieniędzy rozpierdalałem na głupoty. No teraz zająłem się życiem bardziej, powiedzmy, na większą skalę, czyli ja szczerze na początku, jak zaczynaliśmy tą karierę zawodową, gdzie zacząłem zarabiać, to mieszkałem sobie w kawalerce, gdzie płaciłem 600 zł czynszu, 750 zł z mediami. Wtedy naprawdę potrafiłem odkładać ogromne pieniądze. Teraz są inne obowiązki, pieniędzy odkładam mniej, ale staram się to jakoś wszystko pogodzić. Jak oceniam obecną sytuację? Dobrą, ale przez moje lenistwo nie jest tak dobra, jak mogłaby być naprawdę. Czy brałem jakieś sterydy? Absolutnie. Kurwa. Sterydy. Jakie ceny utrzymania? Która wersja silnikowa tego Infa najlepsza? No jak dla mnie na tak ciężką budę nie ma sensu brać małej benzyny. Więc albo musi to być ten 5.0 V8, albo jakiś diesel ze względu na moment obrotowy, który możemy zwiększyć mapą. Koszty utrzymania? Nie wiem, nie miałem tego Infa, mam go teraz pierwszy raz i też nie jest na stałe. Ale szczerze wam powiem, jak tak, bo ja kiedyś już siódemkę taką miałem E65 przez krótki czas i powiem wam teraz, jak widziałem fajną w e-pakiecie 750i w longu za 55 koła, 2000 chyba 8 rok, to brałbym, naprawdę. To, co BMW daje, komfort jazdy i przede wszystkim układ kierowniczy, jazda tym, dla mnie bije Mercedesa z tych lat, czyli W220 czy W221 z tych lat oczywiście, bije na głowę. Audi A3, A8 D3, poliftowa wersja 4.2 TDI. To jest dla mnie konkurent dla tej bety.
I kurwa wziąłbym te BM-ki. Taki się troszeczkę we mnie teraz chuj obudził, taki troszeczkę zazdrość, że mały Grześ ma. Jeszcze sam mu to wybrałem, no ale wróci w końcu Krysia, biedna, po przebojach, to mi się poprawi humor. Czy testosteron poprawi poziom cukru, cukrzyca typu pierwszego? Nie, w jaki sposób miałby poprawić? Nie ma takiej opcji. Z cukrem jest coś, ostatnio było do insuliny MOC C środek. Sam go nie brałem, miałem go na próbę dla klienta. Ostatnio sprzedałem komuś, bo mi po prostu był niepotrzebny, ale można sobie poczytać o środku MOC C się nazywa. Czy planuję nagrywać jakieś poradników dotyczących detalingu, zakładania kamery cofania do polowania? Nie, przecież ja sam jestem amatorem. Ja to będę ogrywał dla Was jak najbardziej, żebyście wy widzieli, jak nam idzie. Teraz będziemy żółwia od Grzesia sprzedawać, to też mu zrobimy mały detaling. Ale ja poradniki... Ja mogę poradniki z wyciskania robić. Czemu nie ma filmików 21 i 20 listopada, nie mogę odnaleźć? Bo to są filmiki, które są tutaj, tylko zmienione nazwy, zmienione tytuły, bo... Nie wyłączyło mi się nagrywanie, czekajcie. Nie, okej, nagrywa cały czas. Bo po prostu YouTube dodał to bez mojej wiedzy, bo zostawiłem to publiczne i musiałem to dać z powrotem na prywatne, zmienić tytuł, awatara i tak dalej. Dziwna kontuzja łokcia, boli, gdy zaciskam pięść, a wyciskać na płaskiej mogę. Denerwuje mnie to już 6 tygodni, no i podciągnięć nie robię, bicka mało kto, bo boli. BPC może pomóc, może pomóc, ale ja bym zaczął od zidentyfikowania miejsca, gdzie to naprawdę tak występuje, bo to, że to boli przy zaciskaniu pięści, przy łokciu, to nie znaczy, że to będzie w tym miejscu. Naprawdę. Potrafiliśmy wyciągać bóle przedramion z barku, z klaty, to... Czy nie myślałeś, by odkupić silnik od rozbitego MFA? Myślałem nie raz. Nie ma to sensu dla mnie teraz. Nie ma pieniędzy. Specyfiki na odbudowę flory bakteryjnej. Sałata zielona. Marek Pośpiech z Rybnika. <laughs> Ejku. No tak, probiotyki jakieś. Sanprobi IBS. Ja zawsze stosowałem. No. O tych Jagermeistrach, grzechu więcej w samochodach. Coś się popsuło, bo nie ma proporcji. Tak, bo ja wybrałem wyższą rozdzielczość i się spierdoliły proporcje. Rozkmin DJ Osmo Pocket. Rozkminiłem! Można wyrwać za K. No troszeczkę więcej, ale full wypas.
Czy na początek przygody z siłownią można się do pana zapisać, na pana siłownię, pana, czy iść zaczynać na inną? Można przyjść do mnie, można trenować, już nawet nie mówię brać personalne, tylko po prostu przychodzić, dorzucać do jakiejś tam, do skrzyneczki z datkami i po prostu trenować w naszych godzinach. Zawsze macie mnie pod ręką, wtedy ja nigdy nie biorę żadnych pieniędzy za po prostu jakąś pomoc w treningach, kiedy ktoś trenuje akurat w tym czasie co ja, bo z dobroci serca zawsze podejdę, powiem, co jest nie tak, czy odpowiem na pytania. Zawsze tak robiłem i tak będziemy robić. Czy jeździsz jeszcze na motocyklu? Nie, bo... Oj. Oszczędzanie baterii. Dobra, musimy się śpieszyć, bo nie ma tutaj ładowarki. Nie, na motocyklu ja kiedyś jeździłem, potem kupiłem tego Bandita. To było w czasie, kiedy ja miałem zerwany triceps i tak naprawdę mogłem sterować tylko lewą ręką. Wykurwiłem glebę <laughs> i sprzedałem go. <laughs> Ech, pierwszy, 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 brawo. Dobra, ej, chyba nam się udało dosyć szybko skończyć to Q&A, co tak naprawdę jest mi na rękę, bo mogę iść się umyć, zjeść kolację, dopić piwko, oglądnąć film i spać. Także tyle ze słowa na niedzielę i chciałem powiedzieć Pan z wami, ale... <laughs>